Yeah. Wpadłaś mi w głowę jak nocny vibe na osiedlu, jak światło latarni, gdy wracam sam po melanżu. Jesteś jak cisza po burzy, niby spokój, a jednak czuję cię mocniej niż to, co daje mi beton i memy. Jesteś jak klatka, której znam każdy kąt od lat, tylko cieplejsza, bez krzyku, bez tego całego zła. Jak pierwsze buchy na ławce, kiedy życie było proste, jak motyw, co odpala serce, nawet jeśli jestem gościem.
Jesteś jak vibe, co wraca, choć uciekam sto razy. Jak noc w Warszawie, co świeci, choć boli od prawdy. Jesteś jak beat, co leci w kółko i nigdy nie mija, bo kiedy jesteś obok, nawet beton się wygina.
Jesteś jak wspomnienia, co trzymają mnie przy ziemi, jak graffiti na murach, nasze imiona w przestrzeni. Jak dym z jointa, co unosi mnie, gdy brak mi sił, jak płomień zapalniczki w bramie, mały, a robi chill. Jak rozmowy do rana, kiedy świat trochę znika, jak smak pierwszej kawy, gdy wracasz po moich bitach. Jesteś jak hoodie, co zawsze pachnie domem i tobą, jak powrót na klatę, nawet gdy droga jest obok.
Jesteś jak vibe, co wraca, choć uciekam sto razy. Jak noc w Warszawie, co świeci, choć boli od prawdy. Jesteś jak beat, co leci w kółko i nigdy nie mija, bo kiedy jesteś obok, nawet beton się wygina.
Jesteś jak mój spokój, gdy świat znów się pali, jak te chwile na dachu, gdzie widzieliśmy dalej, jak ciepło w dłoniach zimą, gdy miasto zamarza, jak ta jedna osoba, co trzyma, gdy reszta odparła. Jesteś jak plan na jutro, choć życie kręci mnie w kółko, jak pewność w sercu, gdy każdy mówił odpuść to, jak rytm w słuchawkach, co prowadzi między blokami, jak myśli, co wracają, nawet gdy walczę z demonami. Jesteś jak dom w człowieku, nie w murach, nie w betonie, jak ta prawda w oczach, której nie podrobisz, nie sklonisz, jak powietrze po nocy, kiedy biorę pierwszy wdech, jak ten jeden fakt, że kocham cię, choć rzadko mówię to na set, yeah.
Jesteś jak śmiech po kłótni, jak spokój po burzy, jak słowo wrócę, gdy dzień mnie zmęczy i wkurzy, jak coś, co mam w sercu, choć rzadko tam wpuszczam, jak ostatni papieros, ten najważniejszy na luzach. Jesteś jak vibe, co wraca, choć uciekam sto razy. Jak noc w Warszawie, co świeci, choć boli od prawdy. Jesteś jak beat, co leci w kółko i nigdy nie mija, bo kiedy jesteś obok, nawet beton się wygina.